Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Little Mermaid. Dzisiaj mam dla Was coś wyjątkowego, ponieważ ostatnio Selena Gomez wypuściła nową piosenkę Boyfriend z wersji deluxe jej albumu Rare. Także wypuściła też teledysk do tej piosenki, dlatego postanowiłam, że dzisiaj odtworzę jej makijaż z tego teledysku. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i zaczynamy. Jak widzicie, mam już troszeczkę stylizację w stylu właśnie Seleny Gomez z tego teledysku. Co prawda ona miała taki golf bez rękawów czarny, ale ja mam taki z długim rękawem, ale myślę, że się nada. No i do tego jeszcze takie kolczyki, ja mam klipsy, bo nie mam przykutych uszu, no i taka podobna fryzura, jak miała w jednej scenie. No i teraz przejdziemy do makijażu. Zacznę od bazy. To jest taka baza od Lirene, redukująca zaczerwienienia, ponieważ ostatnio miałam troszeczkę takie drobne zaczerwienienia mi się pojawiły. Dlatego, żeby tak fajnie ujednolicić cerę, przede wszystkim tu na policzkach. <clears throat> Przepraszam Was za mój głos, ale właśnie mam troszeczkę ostatnio przeziębiona. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście święta. Ja też pokażę Wam taki kubek, mam właśnie świąteczny jeszcze, z takim zajączkiem wielkanocnym. Ok, trochę tej bazy nakładam też bez przesady, żeby tutaj ta twarz nie była za bardzo zielona. W ogóle ten teledysk mi się bardzo spodobał. Jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie obejrzyjcie. Jest bardzo fajny. No i wiecie, taki trochę zaskakujący, można powiedzieć. Teraz nałożę podkład. To jest także Lirene i to jest taki podkład Active Beauty, czyli wiecie, bardzo wytrzymały i trwały podkład. I on jest odrobinę jaśniejszy, bo w tym teledysku Selena ma raczej taką, ona ma właśnie taką cerę w sumie raczej jasną. Okej. Też nie przesadzam z tym podkładem, żeby nie mieć takiego, wiecie, efektu maski. Tylko bardziej tak naturalnie. W ogóle ten makijaż jest bardzo fajny, ale on jest bardzo naturalny, muszę wam powiedzieć, więc nawet ciężko zobaczyć, co <laughs> Selena ma tak naprawdę nałożone na twarz, bo tak naprawdę słabo to widać. Jeszcze to oświetlenie, ten teledysk w ogóle jest taki trochę ciemny. Okej, użyję też korektora. Korektora przede wszystkim tutaj w okolicach oczu i może trochę na brodzie. Okej.
Ok, i teraz przejdziemy do oczu. I tutaj właśnie mam trochę problem, bo trudno zobaczyć tak naprawdę, jaki cień ma tam Selena. On jest bardzo jasny, tak mi się wydaje. Więc może ja w sumie spróbuję nawet z tym cieniem. On jest taki bardzo prawie że biały. Zobaczymy, czy wyjdzie mi taki efekt takiej rozświetlonej powieki. Ok, i ten sam cień na drugie oko. Ok, wydaje mi się, że trochę uzyskam ten efekt. No ale w kąciku oka trochę ma ciemniejszy ten cień, więc użyję tego najciemniejszego takiego brązu tutaj, żeby trochę przyciemnić tu w kąciku oka. Ok, i to samo po drugiej stronie. Dobra, mam nadzieję, że mi wyszło to. No i teraz przejdziemy do ust. Usta też właśnie w zależności od tego, które ujęcie jest, się trochę różnią. Na początku teledysku ma taką mocną czerwień, ale później w tych pozostałych ujęciach ma trochę bardziej naturalne te usta. My zrobimy coś takiego pomiędzy, więc najpierw użyję takiej pomadki od Nivei, to jest taka Strawberry Shine. Ona też trochę fajnie mi nawilży usta, bo miałam ostatnio trochę spierzchnięte. Więc teraz mamy taki efekt trochę ust, jaki właśnie ma w jednej scenie Selena. No a na początku ma taką mocniejszą czerwień, więc żeby troszeczkę mocy tu dodać, to jeszcze użyję takiej pomadki, to jest pomadka od Yves Rocher. Bo właśnie ta mocna czerwień mi się bardzo podobała. I tak mi też fajnie pasuje do tej stylizacji. No także makijaż w sumie już jest skończony. Jest dość szybki do wykonania, jak widzicie. No jeszcze ma taki mały tutaj rekwizyt. To jest żabka. <laughs> To jest właściwie żabka taka z mydła. Jeszcze jej nawet nie otworzyłam. Dostałam niedawno. No i wiecie, dlatego, że w tym teledysku właśnie Selena zamienia chłopaków w żaby. Więc jak ktoś napisał w komentarzu, taka <clears throat> odwrócona trochę księżniczka i żaba. Tak więc ja zapozuję z tą żabką. Tak jak Selena <laughs> właśnie w tym teledysku. Także mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodobał. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!